Siemacie, witajcie na kanale FireMan.pl, ja jestem Fire, zapraszam Was na kolejny odcinek serii FARMER'S LIFE. Słuchajcie, zakończyliśmy na zakupie kilku maszyn. Ja w międzyczasie pozbierałem trochę tego chrustu poza odcinkiem i tak dalej. No i w planach mam tak, lecieć na pewno do Zalesia na targ, kupić trochę butelek, bo nam brakuje. Bimbru mamy tutaj, tutaj mamy 9, tu mamy 11 i tu 4 butelki mamy, a kolejny bimberek nam się robi. Ja tylko muszę ściągnąć, słuchajcie, jajka na twardo, żeby nasz Kaźmierz miał co jeść, bo bez tego się nie obejdzie, więc to jest bardzo ważne. Kolejną rzeczą, którą na targu muszę zrobić, to muszę naprawić nasze narzędzia. Jak wrócimy z targu, pozbieramy nasze butelki. Aha, jeszcze w międzyczasie, słuchajcie, zajdziemy do księdza, który ma dla nas zadanie oczywiście świąteczne, więc wiecie co, wezmę ze sobą drabinę i pójdziemy jednak na piechotę. Zwierzęta już zdążyłem oporządzić przed odcinkiem, więc nie będę was zanudzał takimi rzeczami, bo wydaje mi się, że to jest w ogóle bez potrzeby. Więc ja się udam do Zalesia. Przygotuję sobie, postawię drabinę pod choinkę, bo za którymś tam odcinkiem to już zrobiłem, ale to teraz wam właśnie pokażę też. Myślałem, że Henryk dostanie w czapę, ale nie dostał. Poza którymś odcinkiem to robiłem, więc... Ale podnieś drabinkę, Kaziu. Więc sobie ustawimy ją tutaj pięknie. Dobra, tak już ona sobie stoi. My udamy się do naszej Zofii, którą będziemy podrywać. Kupimy sobie butelek. No oczywiście, że weźmiemy wszystkie, bo cóż nam zostało. Weźmiemy, słuchajcie, sobie jeszcze trochę cukru, żeby... Kurde, ten cukier jest potwornie drogi. No ale cóż. Czy nasz Kaziu chce pić? Chce. No to się napijemy u sołtysa. Może sołtys nas nie pogoni. A przy okazji od razu płacimy u niego rachunki, co? No bo jeśli jesteśmy w tym Zalesiu, to załatwmy kilka spraw takich, wiecie, które nas tutaj frustrują. No oczywiście, że za prąd już chce. Czyli wydajemy na razie pieniądze bez żadnych przygodnych. Kolejną rzeczą, którą chciałbym was poinformować, że sprawa rodzinna Kazia się trochę wyjaśniła. Pogrzebałem trochę, słuchajcie, na YouTubie, nie powiem, że nie. I wyszła taka sprawa, że pewien youtuber o ksywie Jakobs68 bardzo pięknie to wszystko przedstawił, jak my mamy załatwić ten interes rodzinny Kazia. Więc dobrze, na początku to my zlokalizujmy okiem naszego sprawnego gospodarza, gdzie może się znajdować przesyłka. Ja mam nadzieję, że on nie będzie znowu gdzieś na dachu kościoła, bo ostatnim razem jak... Dobra, jest w fajnym miejscu.
Mamy to. Teraz powinniśmy wcisnąć J, sprawdzić, co mamy do zadania, odnaleźć paczkę z ozdobami. Odnaleźliśmy przyozdób choinkę w kościele. Już się robi. Pędzimy dla księdza, jak on tam na imię? Mateusza, czyli tak jak słynny ksiądz Mateusz. Nie bądźmy chamami, zamknijmy. Przyozdóbmy tą choinkę. Mamy E? Mamy E. Mamy przyozdobioną. Teraz pod Jotką nasz ksiądz i nasz sołtys chce, żebyśmy przyozdobili choinkę w mieście. Nic prostszego, słuchajcie. Zabieramy się za robotę. Lecimy stąd do targu i tam sobie przyozdobimy choinkę. A propos teraz to, co wam wspominałem przed chwilą, że Jakobs 68 pięknie to wyjaśnił, to taka jest prawda, że faktycznie to pięknie wyjaśnił. I pokażę to tylko, że musimy mieć więcej flaszek. Nie wiem, czy bimber swój wykorzystać, choć wolałbym teraz go nie wykorzystywać, tylko bardziej w lato. Więc myślę, że zajmiemy się tym wiosną po orkach i po tym podobnych rzeczach i zacznijmy to robić. Słuchajcie, nic prostszego, jeśli chodzi o przyozdobienie choinki. Wchodzimy w elektryczność i musimy teraz tak, wyciągnąć młoteczek. Jeszcze raz wchodzimy w B. Wchodzimy w elektryczność i nic prostszego, jak tylko sobie wejść na drabinkę naszą. Ej, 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 wejdź, wejdź, wejdź stąd. Wespnij się na drabinkę. I co? I nie dosięgniemy tutaj, a może gdzieś wyżej? Dobra, to spróbujmy z dołu to sięgnąć. Tutaj mamy... Czemu ty nie chcesz nam tego porobić dalej? Mój przemiły Kazimierzu. No i co się dzieje się? Czyli znowu muszę w B wchodzić? No, bez jajów. No ale co? Dobra, no to... Jak? Przecież... Aha, dobra, musimy się wspiąć na drabinę, dopiero wtedy wcisnąć B. O ile tak dam radę zrobić, tak dam radę tak zrobić. Tutaj mamy... Tu gdzieś się nam pojawia, tak kurczę, nie mogę... No, gro, halo. Halo, gro. Prawie było. Dobra. Muszę się Kazimierz! Jesteś po prostu niemożliwy. O, to by było już... Dobra, mamy to zrobione. Jak sami widzicie, nic prostszego. I I teraz chyba wróciłem po nagrodę do księdza, tak mi się wydaje. Przy okazji zajdziemy do tego Franca Jusza czyli Jana i sobie ponaprawiamy, słuchajcie, nasze narzędzia, bo one są w fatalnym stanie. No tutaj za piłę to trochę sobie policzył facet. Tego nie trzeba było. Chyba wszystko mamy naprawione z grubsza. Dobra. Drabinę ja na razie tutaj zostawiam, słuchajcie, na przyzdobienie. Niech to sobie tutaj stoi, a my zajdziemy do Mateusza i odbierzemy... Aha, napójmy jeszcze Kazimierza. Zajdźmy sobie do księdza Mateusza, odbierzmy sobie naszą chyba nagrodę. Nie wiem, co dostaniemy. Aczkolwiek... No i co? Miód pitny. Wiecie co? <laughs> No i nic nie dostaliśmy tak naprawdę. No to takie walenie kotka za pomocą młotka. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Chyba że pod choinką coś leży dla nas. To sprawdźmy. A, no tak, jest pod choinką prezent. No, przyda nam się cydry i tak dalej. Ok, więc sobie weźmiemy to pod F. No miałeś to wziąć. Dobra, wziąłeś. Także prezent nam się przydał. Dla Grubasa sprzedamy, słuchajcie, te poroże. Bo po co nam te poroże? Choć w sumie mogę ubrać reniferka. I zaraz wam pokażę, na czym to wszystko polega. Tu gdzieś kolega któryś tłumaczył mi, że faktycznie to jest ten nagrobek, słuchajcie. Musimy stanąć i się rozejrzeć. Tylko tak sobie przygotujemy pewną rzecz. Ja sobie pozwolę wziąć nalewkę malinową. Pod piątkę sobie ją ustawię, łyknę ją i okiem gospodarza pojawia nam się coś takiego jak na dachu, widzicie te cztery kuleczki różowe. I my już wiemy, że tam powinniśmy się dostać, a żeby się tam dostać, musimy mieć drabinę. Więc dobrze, że ją zabrałem i tu wam za chwilę pokażę. Wystarczy nam jedna flaszka i rzut oka gospodarzem właśnie i pięknie nam się zaczyna pokazywać, co dokładnie dalej mamy robić. Więc ja tą drabinę biorę, pędzę ustawić ją pod kościół, w tamto miejsce, żebyśmy sobie tam weszli i tak dalej. Przepraszam was, bo mieszkam <laughs> w takim miejscu, gdzie jeżdżą pszczoły. <laughs> Oczywiście się śmieję, to nie są pszczoły, tylko to jest po prostu motorynka jakaś. Ustawimy sobie tą drabinkę tutaj, co by na nas nie mówili. Wejdźmy sobie na nią, spróbujemy zejść z niej i Dobra, jesteśmy na daszku. I tu się nam pokazuje, widzicie, w prawym dolnym rogu napis E, co to? Więc umarli wskażą drogę, zadanie wykonane. Dobra, mamy te zadanie wykonane, bo ja się zastanawiałem, co może być tym zadaniem. No i teraz sobie wchodzimy pod jotkę. W związku z powyższym, że to mam zrobione. Mamy skarb rodzinny Kazimierza. Niezły stąd widok. Więc czytamy. Pod Gondem znalazłem wiadomość. Skoro już się tutaj dostałeś, spójrz na północ, łyknij sobie, skup się i poszukaj dobrze. Muszę namierzyć kolejną wskazówkę. Więc żeby tego tutaj, słuchajcie, nie przeganiać, pod piątką jeszcze mam tą nalewkę, łyknę sobie, okiem Kazimierza rzucę i jak sami widzicie, mamy kolejną wskazówkę pod krzyżem. Brawo my. I mamy, widzicie, znowu w prawym dolnym rogu napisane, że coś jest. Tak, dobra. Mamy kolejne zadanie i to już, tak jak wam mówię, Jakobs 68 to nie jest, że ja to odnalazłem, aczkolwiek ja was przez tą ścieżkę przeprowadzę, bo jesteśmy pod krzyżem i od tego krzyża ruszymy dalej, jak ja sobie po prostu nazbieram trochę alkoholu. Po to, żeby Kazimierz mógł sobie spokojnie, pomalutku dążyć do końca tego zadania. Bo wiem, że jest dość długie i trzeba trochę pochodzić, żeby tak naprawdę znaleźć to, co nas interesuje. W krzyżu ukryto kolejną wiadomość. Rozumiem, że wiesz już, co robić. Mam nadzieję, że i ten symbol wiary przetrwał. Nie mógł mieć na myśli tego krzyża. Nie mógł mieć na myśli tego krzyża. Może coś w naszym pięknym centrum. Muszę namierzyć kolejną wskazówkę. Także widzicie, że jesteśmy pełni ku temu, czyli jeszcze raz powtarzam, że przy tym nagrobku zaczynamy. Walimy sobie łyka wody, rzucamy sobie okiem gospodarza pod zetką na klawiaturze, rozglądamy się i znajdujemy kolejne wskazówki. I tak jest za każdym razem. O ile nam starczy czasu po wypiciu danej flaszki, możemy nawet łyknąć i dwie wskazówki. Aczkolwiek radziłbym się uzbroić w większą pewnie ilość alkoholu, bo tych wskazówek będzie więcej, więc zapamiętaliśmy, że zakończyliśmy pod krzyżem i dalej będziemy się kierowali gdzieś, gdzie jeszcze tego nie wiem. Drabinę zostawiam na chwilę obecną pod kościołem, bo ona tu bardziej mi się przyda niż przy budowie na razie naszych obiektów. Do serca Zofii pomalutku się tam dostajemy. Pogadajmy i zobaczmy, cóż tutaj porozmawiamy o czymś innym. Co tam u ciebie słychać? Całymi dniami tu sterczę słup soli, nikt nie chce, nikt nic nie kupuje, bo nie wiem, no witaj piękna, znajdziesz dla mnie chwilkę. Słuchajcie, mamy tu pierwszy krok ten zrobiony, uzupełnienie wody i opału w kuchni, uzupełnienie amunicji w domowej spiżarni, opłacenie rachunków za prąd, uzupełnienie paliwa w spiżarni, naprawienie narzędzi w Wyprowadzenie zwierząt do boksów. Dodatkowo rabat u sołtysa. To są rzeczy, które ona nam daje w bonusie, słuchajcie. Więc trzeba się zastanowić. Pieniądze 8000, amunicja do karabinu 30, granat niemiecki 3, sidła 2, antybiotyki 6. Rabat u sołtysa. To mamy takie rabaty u Zofii, jak będzie naszą żoną. Mam nadzieję, że będzie. A zobaczmy, co by ta nam dała. Choć ona mnie jakoś tak nie do końca. Ale dobra, sprawdźmy. Aha, widzicie, już ja nie mogę nic zrobić, chyba że muszę u niej sobie wyrobić, wiecie, renomę większą. To nie to, to miało być M, mapa. Słuchajcie, butelek mamy w ciul, więc sobie podskoczymy szybciutko tutaj i weźmiemy nasze bimberki. Pojedziemy sobie, sprzedamy te bimberki. Mamy grudzień, musimy przetrwać jeszcze styczeń i luty jakoś. Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić. Mamy ponaprawiane nasze narzędzia. No tych bimbrów to trochę nam się tutaj porobiło i porobi, więc jeszcze tutaj będziemy mieli całkiem, całkiem niezły zarobek na tym. Gdyby nam było tego mało, no to będziemy mogli sobie, wiecie co, ja te narzędzia po prostu zacznę trzymać tutaj, bo to jest troszeczkę za dużo dla mnie tutaj zamieszania z całą resztą, a tutaj pod ręką te narzędzia zawsze będą. Ja tak powinienem wziąć na dobrą sprawę siekierę, porąbać i przygotować drzewo, więc sobie tą siekierkę zostawię. Cukier, mleko odniosę do spiżarni. Dobra. To sobie zróbmy tak. W spiżarni mamy, no trochę tego trunku już mamy, ale sobie poczekamy, żeby się dorobił. Za chwilę, słuchajcie, porąbię drzewo. Dorzucę tu sobie do masła. Kawa. Rogi renifera. Niech sobie mówią, że to niepoważne. Ja wiem, że zwierzę w czapce jest szczęśliwe, a ja mogę je łatwiej odnaleźć w stadzie. Dobra, mam pomysł, jeśli chodzi o to. Chodź tu, Kozulo. Ja ci dam czapkę. Gdzież to jest czapka? Ja ci nałożę to. <laughs> Dobre to jest, kurwa, kozoronifer. Dobra, mniejsza z większą. Fajnie, żeśmy się pośmieli. Tam prawie nie ma jedzenia.
O, to nie o to mnie chodziło, słuchaj, Kazimierzu, tutaj postaw to z powrotem, Kazimierzu, Kazimierzu, dobrze. To chodziło o to, żebyś sobie tutaj wrzucił jedzenia. A, ja wiem, czego jeszcze nie kupiłem. Ale wiecie co, po paszę to my pojedziemy do naszej koleżanki, która dobrą cenę nam pewnie da, więc tak, przygotujmy się do tego wyjazdu. Weźmiemy sobie jaja. Weźmiemy sobie troszkę masła, tak za 20. Weźmy sobie 120, 55 marchewki. Niedobrze, niedobrze, to ja sobie, wiecie co, podjadę tu jednak rowerkiem. Mam 15:10, więc zdążymy skoczyć do PGR-u, załatwić ten temat i może jeszcze na tym odcinku podskoczę, odbiorę rozrzutnik ciągnikiem. Muszę go zatankować. Najpierw to muszę wywalić tutaj te rzeczy. Ja ten groch sprzedam, bo on się może mi zmarnować. Dobra, to sobie mieliśmy zrobić tak. Tak, tutaj woreczek. Tak. Wrzucimy ciach. To już nas troszeczkę odciążyło zawsze, więc spoczko. Jajeczka też sobie tutaj wrzucimy i to sobie wrzucimy. A widzicie, nie do końca jeszcze mogę, więc jajka przerzucę. Jajka będą w woreczku też. Mam nadzieję, że marihuana da nam dobrą cenę. To weźmiemy. Marchewki do końca. Aha. Czyli do końca marchewek nie wezmę. Czyli muszę je jeszcze tutaj pokombinować, jak przerzucić. Kurka. No, please. Zmieść się jeszcze jeden worek. Może nie upadnie, a może upadnie. Znając mnie, to pewnie coś poupada. Ale kto nie ryzykuje, ten nie jeździ. Trochę tych flaszek mamy, byśmy mogli się w sumie pobawić tutaj w odkopywanie tego. No ale nie będziemy tego robić. Dobra, 51 niech będzie. Mam nadzieję, że to nam nie spadnie. Ja tylko sprawdzę się, przejadę kawałek. Dobra, nie spadło. Więc jedziemy do marihuany na PGR. Cześć marihuano. Ładnie ją nazwałem, co? Kozoronifer, te sprawy. No tak, wiecie, po swojsku. Cześć moja miła. No jeszcze się z tobą zastanowił tutaj co nieco ubić, utargować. Dobrze, przerzućmy. Przerzućmy, mamy 2,5 tysiąca tego chleba. Przerzucamy sobie dalej, handlujemy z tobą, kochana.
Jak widzicie, opłaca się z nią pożyć dobrze. A zaraz zobaczymy w ogóle, co ona nam jeszcze oferuje, jeśli chodzi o ewentualny ślub. Bo to by mogło być też korzystne dla nas, choć ja nie wiem, czy jak ja już wystartowałem z cholewami do tamtej, to czy mogę cokolwiek z nią. Ale zaraz... Ach, mogę. No i teraz tak, korzyści z małżeństwa. Zdobyć serce Marii. Uzupełnienie wody i opału w kuchni, opracowanie rachunków za prąd, opłacanie rachunków za prąd, zbieranie jaj, dojenie krów i kóz, czyszczenie zwierząt, strzyżenie owiec, zbieranie owoców z drzew i krzewów, wyprowadzanie zwierząt, wprowadzanie zwierząt do boksów. Dodatkowo korzystniejsze kontrakty u Antka. Posag 3000, kura 10. No, wiecie co? Nie obracaj się, chcę cię obejrzeć z boku. No. No, tak bym się zastanawiał. Troszkę. Czy tu nie uderzyć w tarabany? Ale to już kwestia naszego gustu. Przydałoby się też zgarnąć stąd nasze maszyny, bo tutaj jest sporo tego jeszcze nam zostało. Jeszcze została właśnie, został nam pług i został nam... Czekajcie, to skrzynka do otwarcia? A. Ale bez łomu tego nie otworzysz. Okej, tutaj mamy dwie skrzynki w sumie, słuchajcie, do otwarcia, więc warto będzie do nich zajrzeć. Ja się jeszcze bym zastanowił tak, nad kosiarka, tylko że kosiarka co? No, będzie kosiła nam pewnie zboże. Nie stać nas też na nią. Pług 3-skibowy to już my mamy. Siewnik nie mamy. I 4480. Młockarnia 1600. I silnik, tak? Młockarnia. To zamiast cepa. A to by była pasza. Aha, a propos paszy. Wróćmy do marihuanki. Słuchajcie, to więc taka prośba do was na tym odcinku. Czy byście mogli mi powiedzieć, za którą panią mam się wziąć? No bo wiecie co, Zosia daje nam może coś tam, coś tam, ale nie do końca ja bym był z tego zadowolony, a pasza nie jest u niej, tylko u niego. Więc tutaj ja widzę, że jest dużo korzyści, jeśli chodzi o marihuankę naszą. Tylko ja się jej strasznie boję, wiecie. I kurde, no tu jest pasza u ciebie, kolego sympatyczny. Nie, no to weźmy, no 30 weźmy, bo te kury muszą mieć co jeść. I ja wezmę, słuchajcie, jeszcze nawet na siłę tego tu nie wcisnę. Kazimierzu, czemu ty takie pierdoły sadzisz? Jak wiem, że weźmiesz. Tak się zastanawiam, słuchajcie, właśnie, Którą z pań wybrać? No bo jedna i druga daje fajne korzyści, no ale ta już generalnie całą gospodarkę ogarnia, więc mnie nie będzie obchodziło dojenie, zbieranie jajek, tak, dostarczanie wody, choć tamta niby też to samo robi, ale pohandlujmy. Weźmy sobie od ciebie jeszcze ze dwie kurki. Tak, tak, ja wiem. Więc no cóż, no czekam na podpowiedź od was. Mam nadzieję, że wy dokonacie tego wyboru. Oczywiście proszę też was o to, żebyście nazywali zwierzęta, bo to się też nam przyda, to nazewnictwo. I myślę, że w kolejnym odcinku już ja ogarnę poza odcinkiem drzewo, żebyście nie musieli też patrzeć na monotonność tej mojej pracy tutaj, w tej grze. To żadna praca oczywiście, wiecie, gra to jest gra, ale myślę, że niektóre rzeczy są dość monotonne. W następnym odcinku przyjdziemy tutaj Stefanowi, ojebiemy skrzynki, mówiąc kolokwialnie, dosadnie i dorzecznie. Natomiast też spróbujemy sobie pozbierać... Kurwa, kura, leż, leż, nie szalej. Dobra, jakoś ulokowaliśmy to. Wracamy, słuchajcie, na naszą farmę, gdzie dochodzi już godzina 18, nawet 19 w naszej grze. Mamy wszystko, mamy. Dobra. Część kur będziemy sprzedawać. Tutaj też właśnie prośba jeszcze raz do Azu Andzi, tak, bodajże, albo Asi. Przepraszam, jeżeli przekręciłem twoją ksywę, więc wybacz mi, moja droga. Nie, o to, żebyś mi podpowiedziała jeszcze raz, jak mam myć te zwierzęta tą wodą, bo okej, fajnie, że mi podpowiedziałaś, że być może jest taka opcja, ale też chciałbym wiedzieć, jak tą opcję wykorzystać. No patrzcie, kurwa, jaka silna kura, że wózek prawie wywróciła. No jebaniuśka, no. No ale cóż, siła jest siła. Ja wam kury dam żreć. No tak, zapomniałem łajna pozbierać, no ale też was tym nie będę zanudzał. Resztę schowamy sobie do... O matko Kazimierzu. Muszę skrzynię porobić jeszcze jakieś, wiecie co, na zewnątrz, bo ciut, ciut tego jest za mało. Jak my stoimy z jedzeniem? Z jedzeniem stoimy całkiem nieźle, ale bierzemy dla Kazimierza. Kazimierz pomału traci energię. A, i ona opłaca prąd też, więc... Jeszcze raz bym musiał zobaczyć, co Zosia nam oferuje. Wiecie, urok urokiem, no ale praktyka praktyką. Patrzmy na to, co będzie nam, kto wam będzie bardziej przydatny, więc myślę, że tutaj z Marysią byśmy mogli handlować i cuda nie robić. No ale dobra, tak jeszcze raz powiedziałem wam, zostawiam to dla waszego zmartwienia, żebyście wybrali między Zosią a Marysią.
Czyli czy Zofia, czy marihuanka nasza będzie naszą małżonką. Dużo będzie zależeć od Was. Ja znowu bardzo Wam dziękuję za komentarze pod filmami. Serdecznie Was pozdrawiam. Subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z Wami żegnam i dziękuję Wam serdecznie, że ze mną byliście. Trzymajcie się. Hej, pa pa.